Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. To Ola Żelazo. Witam Was serdecznie na sto pięćdziesiątym piątym Żelaznym Poranku. Dzisiaj zrobimy sesję jogi na stojąco. Będziemy ćwiczyć na nogi, na naszą, na nasze dolne partie ciała. Będzie wzmacnianie, będzie rozciąganie, będzie nauka asan stojących, trochę równowagi. Same przyjemności, można to tak określić dwoma słowami. Ja już na Was czekam, stoję na środku maty, bo tak zaczniemy. Do zobaczenia! <laughs> Joga na piękne, zgrabne, mocne i rozciągnięte nogi przed nami. Stajemy na macie i zaczynamy. Stań na środku maty, połącz ze sobą stopy, ustaw dłonie na wysokości klatki piersiowej, tak żeby łokcie też były uniesione i przejdziemy do rozkroku. Wyciągamy ramiona na zewnątrz i wrócimy do środka. Zaczynając od drugiej nogi, znowu przechodzimy do rozkroku i wracamy. I jeszcze raz prawa, lewa, wracamy i lewa, prawa. I wracamy. Możemy zostać w tym ćwiczeniu, to nasza rozgrzewka, ale możemy też przejść do rozkroku skacząc i wracamy. I przechodzimy do rozkroku i wracamy. I jeszcze pięć i cztery i trzy i dwa. I zostajemy w szerokim rozkroku. Spójrz na swoje stopy. Stopy delikatnie skierowane do środka, ale tak nie za bardzo, żeby nie koślawić stóp. Ramiona rozpostarte. Spójrz na jedną dłoń, czy jest pięknie wyciągnięta. Spójrz na drugą dłoń, czy jest pięknie wyciągnięta. Patrzę na wasze i takie właśnie są. Przenieś ramiona, ręce na biodra. Weź wdech, uwypuklij klatkę piersiową i z wydechem przejdź do skłonu na wyprostowanych nogach, mocno dociśnięte zewnętrzne krawędzie do maty. Mamy uwypuklenie w, w naszych łukach stóp i teraz połóż dłonie pod barkami i wykonaj taki ruch, jak chcielibyśmy przesunąć matę pod siebie. Już rozciągamy nogi, rozciągamy biodra, szykujemy się do dalszych naszych ćwiczeń jogowych na nogi. Mhm. Teraz unieś ramiona do góry, tak rozstaw je na boki i z wydechem zejdź jeszcze niżej, czując rozciąganie tyłu nóg. Złap za kostki, unieś łokcie, oddal barki od uszu, natomiast czubek głowy skieruj do maty i chwilę zostaniemy w tej fajnej, rozciągającej i rozgrzewającej nas pozycji. Przenieś ciężar ciała delikatnie na palce, nie zostawaj z tyłu, tak żeby biodra znalazły się nad piętami, a nie za linią pięt. Z każdym wydechem postaraj się zejść jeszcze niżej, zbliżaj czubek głowy do maty I z wdechem przenieś ręce na biodra i przejdź do stania. Fajnie. Teraz będziemy przenosić ciężar ciała z jednej nogi na drugą. Możemy stanąć troszeczkę szerzej i zginamy jedną nogę, wyciągamy plecy i przechodzimy do stania, wyciągnij ramiona. Zginamy drugą nogę, wyciągamy plecy, możemy zahaczyć ramię o wewnętrzne kolano. Przechodzimy do stania, wyciągamy ramiona. I jeszcze chwila. Tak, łapiemy kolanem za nasze ramię i góra. I jeszcze. Mhm. I góra. I teraz zrobimy to już bez podnoszenia ramion, czyli przenosimy z jednej strony na niskich nogach, niskie biodra, na drugą. Mhm. Jeśli jest nam ciężko, możemy oczywiście podeprzeć się dłońmi. Robimy wszystko to, żeby te ćwiczenia sprawiały nam radość, żeby dostosować ćwiczenia do naszych dzisiejszych możliwości. I jeszcze dwa takie przejścia na niskich biodrach, wyciągniętych plecach. Wow! Super! Przejdź do centrum, wyprostuj nogi. Teraz skierujemy palce stóp na zewnątrz. O tak. Ja to się trochę ślizgam na tym dywaniku, ale to jest jeszcze, jeszcze większa frajda ćwiczeń. I zagniemy kolana, kierując je na zewnątrz. Otwarte biodra. Oprzyj dłonie na wewnętrznych udach i zacznij odpychać się od jednego uda, kierując bark do przodu i od drugiego. I to odepchnięcie też powoduje, że ładnie czujemy, jak rozciągają się pachwiny, jak rozciągają się wewnętrzne uda, że jesteśmy w przysiadzie, to pracują również nasze uda. Ostatnie dwa powtórzenia i wydech. Zostań w plie, wyprostuj tułów, wyciągnij ramiona na zewnątrz, spójrz na jedną rękę, czy jest pięknie wyciągnięta, spójrz na drugą, czy jest pięknie wyciągnięta. Ja wiem, że wy już od dawna mi mówicie, że są pięknie wyciągnięte, no to teraz w to uwierzyłam i pomału, prost, pomału, pomału prostujemy nogi, opuszczamy ramiona, kładziemy na razie ramiona na biodrach, palce kierujemy do środka i teraz kierujemy y, palce lewej stopy dziewięćdziesiąt stopni w kierunku przedniego brzegu maty. Tylna stopa jest delikatnie skręcona palcami do przodu. Biodra patrzą na mnie. Mamy tę pozycję i znowu wyciągamy ramiona, bierzemy wdech i z wydechem pochylamy się do przedniej nogi.
Mocno wyciągając boki tułowia, tak jak chcielibyśmy jeszcze coś sięgnąć przed nami. Jak jesteśmy już tak mocno wyciągnięci, to kładziemy dłoń na goleni, na kostce, na stopie i wyciągamy drugą rękę do góry w stronę sufitu i wisienką na torcie spojrzenie na naszą dłoń. Mamy pozycję trikonasany. Zbliżaj górne żebra do kręgosłupa, natomiast dolne żebra oddalaj od kręgosłupa. Kieruj dolną klatkę piersiową w stronę sufitu, żeby ona też zobaczyła, co się dzieje na górze. Rzepki kolanowe przedniej nogi i tylnej nogi mocno naciągnięte. Mocno dociśnij tylną krawędź tylnej stopy do maty. I to nasza piękna trikonasana. Spójrz do przodu z wdechem, takim delikatnym zamachem przejdź do tyłu i robimy pochylony trójkąt. W drugą stronę wyginamy się, patrzymy ponad ramieniem na sufit i wracamy do centrum. Przekładamy stopę do przodu i robimy to samo z prawą stopą. Kierujemy palce dziewięćdziesiąt stopni do krótszego brzegu maty, tylna stopa, palce do, delikatnie do przodu. Biodra patrzą w przód, ramiona rozpostarte. Bierzemy wdech i z wydechem pochylamy się do przodu, chcąc sięgnąć coś jak najbardziej z przodu. Opieramy dłoń na goleni, drugą dłoń kierujemy do góry i pracujemy. Otwieramy to górne biodro, tak żeby ono poszło jak najbardziej do tyłu. Dolne chce iść do przodu. Wyobrażamy sobie tę ścianę, która jest za nami i tak jak chcielibyśmy położyć się na tej ścianie jak największą powierzchnią naszego ciała. Aha, oddal barki od uszu. Doklej zewnętrzne krawędzie stóp, nogi mocne. Doskonale. I spójrz na dłoń. Oddychaj. Pamiętaj o tym, żeby starać się jak najbardziej wydłużyć boki tułowia. Górne żebra chcą dosięgnąć do kręgosłupa. Dolne natomiast chcą się oddalić od kręgosłupa. Oddalaj od siebie obojczyki. Oddychaj i na zakończenie możemy się uśmiechnąć, że taka piękna pozycja trikonasany nam wyszła. Spójrz przed siebie, z wdechem przejdź do stania i robimy odwrócony trójkąt, yy, kierując dłoń w dół, opieramy na udzie, być może na łydce, tam gdzie nam dojdzie dzisiaj i wyciągamy górną rękę ponad ramieniem, patrzymy na sufit. Tak jest. Z wdechem wróć do centrum i opuść. Dłonie połóż na biodrach. Stań teraz w trochę szerszym rozkroku i znowu zegniemy, skierujemy lewą stopę w stronę krótszego brzegu maty. Upewniamy się, że przednia Stopa przecina tylną. I teraz zginamy przednie kolano i prostujemy. Ja powiedziałam zginamy, ale ruch polega na tym, że ono się musi zgiąć, bo my chcemy biodrami zejść w dół. I wydech. Zobacz, czy zginając nogę, czy opuszczając biodra, twoje kolano nie przekracza linii palców. Ono powinno się zatrzymać nad piętą. Także kontrolujemy nasze ruchy. Upewniamy się, że wszystko jest jak najlepiej. I nogi pracują, tak jest. Wiecie, do czego to jest ćwiczenie? Do naszej pozycji wojownika drugiego. I zostaw już biodra nisko. Biodra znowu skieruj w moją stronę. Są skierowane. Zejdź jeszcze niżej biodrami. Mhm. Doklej tylną krawędź tylnej stopy do maty. Jesteśmy bardzo mocno osadzeni w tej pozycji. Jesteśmy wojowniczkami, jesteśmy wojownikami. Z wdechem wyciągnij ramiona do boku, jeszcze mocniej opuść biodra i spójrz na przednią dłoń. Jest moc. O to chodzi. Wojowniczki, wojownicy. To jest nasza pozycja, która dodaje nam energii do naszego codziennego wojowania. O szczęście, o to, żeby czuć się lepiej, o to, żeby sobie ze wszystkim radzić. Czujecie to? Dobrze, to z wdechem przekręć wnętrze dłoń, tak żeby wnętrze było skierowane do sufitu i robimy odwróconego wojownika drugiego. Udo nas piecze, o to właśnie chodzi. Mhm. Z wdechem wróć do wojownika, wyciągnij się na udzie, połóż dłoń przy zewnętrznej stopie i wyciągnij dłoń do góry, do boku, tak żeby jeszcze mocniej przedłużyć nasz bok tułowia. Pozycja rozciągniętego trójkąta. Piękna praca bioder, piękna praca ud, boku tułowia, kręgosłupa. Wyciągaj dłoń, tak jakby nas ktoś chciał jeszcze mocniej pociągnąć. I jak się uda, opuść troszeczkę biodra. Z wdechem wracamy do wojownika drugiego, prostujemy nogę, kierujemy palce do środka, ręce na razie na biodra, niech odpoczną. I to samo druga strona. Przekręć prawą stopę dziewięćdziesiąt stopni i zaczynamy schodzić biodrami w dół, kontrolując ruch kolana. Czy kolano zostaje nad piętą? Jeśli nie, to poszerzamy nasz rozkrok i pracujemy. Pracują nogi, prawda? Bo to jest właśnie nasza joga na nogi i taki jest zamysł naszych ćwiczeń.
I nisko. Aha, jeszcze chwila. Poczuj tutaj rozciąganie pachwin. Kolano idzie na zewnątrz, nie do środka. To jest linia tak, żeby znalazło się nad piętą. Ta noga jest kompletnie mocna, nieruchoma. Rzepka kolanowa podciągnięta. Zostań na dole. Upewnij się, że biodra patrzą do przodu. Tylna krawędź tylnej stopy jest doklejona. Z wdechem ramiona w bok. Upewnij się, że ramiona są pięknie wyciągnięte i wydłużone. Jeszcze troszkę opuść biodra. Spójrz na przednią dłoń i poczuj w sobie wojownika. Ja go czuję. I dobrze mi jest z tym poczuciem. Wyciągaj ramiona. Zejdź jeszcze niżej. To właśnie ma być taka niska pozycja. Kąt prosty między udem i podudziem. Oddychaj. Oddech nam pozwoli wytrwać w każdej asanie. Przekręć teraz wnętrze przedniej dłoni do sufitu i wykonamy wojownika odwróconego. Patrz ponad ramieniem na sufit. Cały czas nisko udo, nisko biodra. Z wdechem wróć do wojownika. Prze-, przenieś ciężar ciała do przodu. Połóż dłoń po zewnętrznej stronie stopy i wyciągnij górne ramię, tak żeby jeszcze mocniej wyciągnęło cały bok tułowia. Spójrz ponad ramieniem na sufit. Pamiętaj o tym, żeby krawędź, zewnętrzna krawędź tylnej stopy była cały czas mocno dociśnięta. Nisko na biodrach. Oddychaj. Tak, tak. Pozycja odwrócone, po, pozycja rozciągniętego kąta pięknie działa na całe nasze ciało. Nogi, biodra, kręgosłup. Aj! Z wdechem wróć do wojownika drugiego. Wyprostuj nogę. Przenieś palce do przodu, ręce na talię i łączymy pięty, palce, pięty, palce, pięty, palce. Rozruszamy troszkę nogi. Wow, no popracowały naprawdę przepięknie. To chwilkę jeszcze pobalansujemy. Stanę bokiem, będzie lepiej widać. Zostaw ciężar ciała na prawej stopie. Unieś lewe kolano pomału. Wszystko robimy spokojnie i przyciągnij kolano do klatki piersiowej. Nie pochylaj się do przodu. Wyciągaj czubek głowy w stronę sufitu. Rozmiękczamy pachwinę.
Mhm. Możemy zostać w tej pozycji, możemy spróbować wyprostować nogę. Łapiemy za palucha trzema palcami lewej e, dłoni, drugą odkładamy na talię i znowu to jest pozycja, w której możemy zostać i ona jest dobra, balansująca i pięknie działa właśnie na nogi, mięśnie stabilizujące. Możemy spróbować wyprostować nogę. Nie do końca, jeśli tak jest ok. Jeśli chcemy wyprostować, to bierzemy pasek, zakładamy pasek, zahaczamy o stopę i doprostowujemy, łapiąc balans, łapiąc równowagę. Utrzymaj jeszcze parę chwil. Patrz przed siebie. Złap jeden nieruchomy punkt, na który się patrzysz. Łatwiej będzie wtedy balansować. Wydłużaj boki tułowia. Mocna noga postawna. Weź wdech i wydech, wdech i wydech. Zegnij nogę w kolanie. Ustaw stopę na wewnętrznym udzie. Odwrócę się teraz do przodu, wy tego nie róbcie. O, jest równowaga, <laughs> jest balans, udało się skakaniem. Postaw stopę na wewnętrznym udzie, pięta przy pachwinie. Otwórz biodra. Mhm. Kolano skieruj na zewnątrz, ale nie pozwalaj biodrom e, wykonywać ruchu. Z wdechem przenieś ramiona do boku, przekręć wnętrza dłoni do sufitu i połącz dłonie nad głową. Mamy piękną pozycję drzewa. Dużo spokoju, równowagi, oddechu, wyciągnięcia, skupienia. Z wdechem przenieś ramiona do boku, skieruj wnętrza w dół, opuść ręce, opuść nogę. Rozluźnimy się, maszerując, odrywając pięty i zrobimy to samo na drugą stronę. Mhm. Oprzyj ciężar ciała mocno, zakotwicz się na lewej stopie. Unosimy pomału, najpierw wspięcie na palce. Teraz pomału unosimy prawe kolano i przytulamy prawe kolano do brzucha. Łapiemy balans, łapiemy równowagę. Łapiemy punkt nieruchomy przed sobą, żeby było nam łatwiej wytrwać w tych pozycjach. I teraz chwytamy prawy paluch trzema palcami prawej dłoni, lewą dłoń ustawiamy na talii i prostujemy nogę. Pamiętajcie, możemy użyć paska, żeby nogę wyprostować. Nie zawsze uda się to zrobić, trzymając palucha za dłonią.
I balansujemy, szukamy swojego spokoju, szukamy koncentracji, szukamy spokojnego, miękkiego oddechu. Dyscyplinujemy nasze ciało, nasze myśli, nasze emocje. My jesteśmy odpowiedzialni za to wszystko i my się tego uczymy. To jest praca tak mniej więcej na całe życie. Jeszcze chwila. Wyciągaj boki tułowia. Weź wdech, z wydechem zegnij nogę. Połóż stopę na wewnętrznym udzie, piętę obok pachwiny, paluchy skierowane w dół, biodra mocne, zwarte, symetryczne, kolano delikatnie ciągnie nas na zewnątrz, żeby otworzyć pachwinę. Teraz z wdechem wyciągnij ramiona do boku, przekręć wnętrza dłoni do góry i połącz dłonie nad sobą. Nie musimy ich łączyć, jeśli e, mamy, mm, jeśli coś się dzieje z barkami, z szyją, ale jeśli jest ok, jeśli jest dużo elastyczności, a jak robiliśmy żelazny poranek na zdrowe, elastyczne barki, to ta elastyczność powinna być. Ale ona jeszcze nie musiała przyjść, także wszystko na spokojnie. Odpychaj się od dłoni, jesteśmy drzewem, zakorzeniamy się stopą w ziemię, natomiast dłońmi, głową, naszą koroną mocno rośniemy do góry. Bardzo dużo przesłań ma pozycja drzewa, ale najważniejsze to jest właśnie to rośnięcie, zakotwiczenie i cały czas piękny rozwój nasz sam, nas samych. Z wdechem wyciągnij ramiona do boku, opuść wnętrza dłoni, opuść dłonie, opuść stopę. Chwilę pomaszerujemy. Wow! Jak Wam jest? Mam nadzieję, że bardzo dobrze. Jeszcze ćwiczenie na stopy, oprzyj grzbiet stopy i dociśnij delikatnie. Mocno dzisiaj popracowały nasze stópki, także trzeba również o nie zadbać. I dociskaj delikatnie, delikatnie. Druga stopa to samo. Grzbiet stopy dociśnij. Mhm.
Stańmy teraz przodem do siebie na środku maty, połączone stopy, rozpostarte paluchy stóp z wdechem. Przenieś ramiona szerokim łukiem do góry, z wydechem opuść ramiona, przytul się do swoich ud, do swoich nóg i jeszcze raz z wdechem ramiona do góry, z wydechem zrób skłon, zegnij nogi w kolanach, przytul się do swoich ud. I ostatnie powtórzenie z wdechem do góry, z wydechem opuszczamy ramiona, włączymy dłonie na wysokości klatki piersiowej i dziękujemy sobie za piękne spotkanie, za praktykę jogi, za nasze ćwiczenia na, na nogi, na dolne partie ciała, równoważne. Ach, była moc. Możemy jeszcze powiedzieć na zakończenie, możemy, to jest nawet taki nasz obowiązek. Dwa magiczne słowa, trzy, dwa, jeden. Mamy to! Woo, woo, woo! sto pięćdziesiąty piąty Żelazny Poranek za nami. Zostawcie proszę komentarze, one są dla mnie bardzo ważne i bardzo miłe. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przeoczyć żadnego odcinka. Nasza rodzina rośnie, nasza rodzina żelaznych dziewczyn i osób, które chcą zadbać o swoje zdrowie, o swoje lepsze samopoczucie, o sprawne, mocne ciało na zawsze. To jest właśnie miejsce dla Was. Dziękuję za dziś i już zapraszam na kolejne treningi. Buziaki. Mua! <laughs>